No właśnie.
I te zasięgi są wykorzystywane na przykład do tego, o czym zresztą mieliśmy jedną z naszych rozmów, do tego, żeby promować hazard, który niesie za sobą ogromne cierpienie, ogromne zniszczenie, ogromne również pieniądze. No to jak to jest? Jak można te same zasięgi wykorzystywać do jednego i drugiego? Czy myślisz, że tutaj pan Krzysztof by powiedział, ale to nie jest jedno i drugie, to jest dzięki jednemu mam drugie?
Wiesz co, nie, nie wiem, co on by powiedział. Mam żal do wszystkich, i do publicystów, i do polityków, że go nikt o to nie pyta. Natomiast moim zdaniem, i też używam tutaj takiej perspektywy psychoneurobiologicznej, hazard jest najgroźniejszym z nałogów.
Mhm.
Dlatego, że te strzały dopaminowe są równie intensywne w sytuacjach, w których wygrywasz, jak i w sytuacjach, w których przegrywasz.
Zbyszek, jest mnóstwo wywiadów na YouTubie z osobami uzależnionymi od hazardu. Ja myślę, że wystarczy sobie je pooglądać i każdy jakby przybliży sobie ten problem, na, na, na czym to polega, bo to jest niesamowicie poważny problem.